Zadanie związane jakby z praktycznym zastosowaniem poprzednich filmów i może być taką powtórką do sprawdzianu z funkcji wymiernej. No i tak. Co my tu mamy? Zaznacz wszystkie prawidłowe odpowiedzi. Proste o równaniach takim i takim są asymptotami wykresów funkcji o wzorach. No i właśnie. Zobaczmy, co tutaj nam się wydarzy. Przede wszystkim musimy tutaj spojrzeć, że ta funkcja, ta funkcja i ta funkcja są w takiej postaci jakby ogólnej funkcji homograficznej, więc musimy ją przedstawić w postaci kanonicznej, czyli a przez x minus p plus q. Dlaczego? Bo moje q jest asymptotą pionową, czyli y równa się q, a moje p to x równa się p, to jest asymptota pionowa. Pionowa, tu mamy poziomą, więc do dzieła. To się równa. Robię x minus 2, na górze x minus 2, nawias, tu piszę 4. Dlaczego? Bo tu jest 4. Ja mam tak 4x minus 8, a muszę mieć minus 3, czyli ja muszę dodać 5. Równa się 4 przez x minus 2 przez x minus 2 plus 5 przez x minus 2. To skracam i mam 4 plus 5 przez x minus 2. I tak, w sumie jedną rzecz możemy zrobić dużo wcześniej. Popatrz, tu muszę mieć x minus 2. To odpada, czyli to nie będzie. Dlaczego? Bo tutaj mam x minus 2 równa się, nie może być 0, czyli x nie może być dwójką, a musi być, że nie może być minus dwójką. A jeszcze jedna rzecz, bo może zaraz być, a to jest minus 2 w mianowniku, a pani nie zaznaczyła. No właśnie, bo ten minus jest jakby ze wzoru. Widzisz, tu jest minus. Czyli ta odpowiedź nie. Tu jest plus 4, a musi być minus 2, więc też odpada. Tu jest tak jak w tym wyższym, czyli to też odpada. No i w sumie tylko musimy tutaj to zamienić na postać kanoniczną. No to lecimy. Minus 4 razy x plus 2 przez x plus 2. Czyli minus 4x minus 8, a ma być minus 3. Czyli ile musimy tutaj sobie dodać? Jak od minus 8 chcemy mieć minus 3, czyli plus 5, tak?
Aha. Czyli mamy minus 4x plus 2 przez x plus 2 plus 5 przez x plus 2. To się nam skraca i otrzymujemy 5x plus 2 minus 4. No i tutaj jest napisane, że to jest q. Czyli patrzę, tu jest q minus 4 i tu jest q minus 4, czyli jest git, bo tak ma być. I teraz tu mam tą minus dwójkę, no i ona się tu ukryła. Czyli x nie może być minus dwójką, x plus 2 nie może być zerem, czyli x nie może być minus dwójką. Czyli się zgadza. Czyli ta odpowiedź i ta są odpowiedziami poprawnymi. I co chciałam tutaj jeszcze Tobie dodać? No, żebyś uzupełniła lub uzupełnił temat. Tutaj zaraz wyskoczą okienka, ale no właśnie, jak masz jakiekolwiek pytania, daj znać. Czy rozumiesz, dlaczego to od razu wykreśliłam i w sumie zostały mi tylko odpowiedzi poprawne? No, także do usłyszenia w kolejnym filmie.